Coś się zmieniło. Czujesz to w powietrzu, w ciszy, w unikających spojrzeniach, które kiedyś cię szukały, a teraz cię unikają. To nie jest bezpodstawne podejrzenie, to prawda, która krzyczy w każdym geście, w każdym słowie, do którego już nie dociera. Nawet jeśli nie chcesz tego zaakceptować, rzeczywistość jest taka, kiedy ktoś traci do ciebie miłość, pierwszą rzeczą, jaką zrobi, będzie ujawnienie tego za pomocą dwóch niezaprzeczalnych znaków. Nie próbuj oszukiwać samego siebie, nie kurczowo trzymaj się marnych wymówek i nadziei, że to tylko chwilowe. Ludzki umysł jest ekspertem w tworzeniu iluzji i zaprzeczaniu temu, co oczywiste, aby uniknąć bólu. Ale dusza, dusza wie. A jeśli nie posłuchasz swojej duszy, prędzej czy później cios będzie silniejszy. Pierwszym, najbardziej subtelnym, ale i dewastującym sygnałem jest obojętność. W jego odpowiedziach nie ma już pośpiechu, w jego słowach nie ma już ognia. Wcześniej każda wiadomość miała iskrę, intencję, chęć bycia tu i teraz. Teraz czas się wlecze, odpowiedzi są chłodne, a rozmowy stały się mechaniczne. A ty w swej desperacji próbujesz ożywić zmarłych, domagając się wyjaśnień tam, gdzie są tylko wykręty, szukając ciepła w ciele, którego już nie ma. Ale brutalna prawda jest taka, miłość nie umiera nagle, stygnie powoli, wyczerpuje się w rutynie obojętności. A kiedy to sobie uświadomisz, nie pozostanie nic poza niezgłębioną pustką. Ale jest coś gorszego niż obojętność. Drugi znak jest jeszcze okrutniejszy, bardziej przenikliwy, trudniejszy do przyjęcia, to brak zainteresowania twoją istotą. Wcześniej patrzyłem na ciebie i widziałem cię nie tylko oczami, ale i duszą. Teraz twoje słowa są dla niego tylko szumem w tle, twoje marzenia są mu obce, twój ból jest dla niego utrapieniem. Nie ma już pytań o twój dzień, nie ma już zainteresowania tym, co myślisz i czujesz. Nie chodzi o to, że cię nie słucha, po prostu już mu nie zależy. I to jest najcięższy cios ze wszystkich, uświadomienie sobie, że przestałeś być dla nich priorytetem, że przestałeś być wszechświatem i stałeś się widmem błąkającym się po ich życiu, nie wywierając na nich żadnego wpływu. Wiesz, co jest najtrudniejsze w tym wszystkim? Często się zdarza, że gdy ktoś przestaje cię kochać, nie mówi ci o tym. Nie będzie żadnej konfrontacji, żadnej szczerej rozmowy. On po prostu powoli odejdzie, pozwalając odległości wykonać brudną robotę. Ponieważ łatwiej jest pozwolić miłości przeminąć w ciszy, niż stawić czoła surowości powiedzenia, już nie czuję tego samego. I tu właśnie większość ludzi popełnia błąd. Wierzymy, że miłość ginie w wielkiej kłótni, w oczywistej zdradzie, w czynie, który w jednej chwili wszystko niszczy. Ale rzeczywistość jest inna, miłość gubi się w małych szczegółach, w unikanych uściskach, w spojrzeniach, które już nie szukają spotkania, w braku chęci dzielenia się tym, co kiedyś było święte. Gubi się w letargu przyzwyczajenia, w monotonii rutyny, w komforcie wynikającym z braku walki o to, co się kiedyś miało.
Pytanie brzmi, co robisz, gdy zdajesz sobie sprawę, że ktoś przestał cię kochać? Większość ludzi trzyma się kurczowo, walcząc z czasem, chłodem, dowodami. Próbują rozpalić to, co już jest popiołem, próbują wymusić uczucia, których już nie ma. Ulegają pokorze, błagają, przeobrażają się w zdesperowaną wersję samych siebie, jakby o miłość można było błagać. Ale miłość nie jest umową, nie jest niespłaconym długiem, nie jest zobowiązaniem. Miłość jest swobodnie płynącą rzeką i gdy przestaje płynąć, nie ma ludzkiej siły, która mogłaby ją przywrócić. Inni wybierają drogę zaprzeczenia. Udają, że nic się nie zmieniło, kurczowo trzymają się okruchów, opowiadają sobie historię, żeby usprawiedliwić to, czego usprawiedliwić się nie da. Jednakże oszukiwanie samego siebie jest powolną i bezlitosną karą. A na końcu zawsze zwycięża rzeczywistość. Bo kiedy ktoś przestaje cię kochać, nawet jeśli temu zaprzeczasz, czujesz to. Czujesz to w swojej duszy, w niezręcznej ciszy, w braku światła w ich oczach, gdy na ciebie patrzą. Prawda jest taka, kiedy ktoś traci twoją miłość, nie możesz nic zrobić, żeby ją odzyskać. Możesz próbować, możesz się wyczerpać, możesz stać się cieniem tego, kim kiedyś byłeś. Ale na końcu jedyne, co osiągniesz, to zatrącenie się w próbie. Co więc zrobić? Akceptacja boli, ale to jedyna droga. Puść to, co już nie jest twoje, puść linę, która jedynie rozrywa twoje ręce. Bo jeśli ktoś uznał, że nie jesteś już częścią jego historii, to czas napisać swoją własną. Nie zatrzymuj się w rozdziale, w którym zostałeś porzucony, nie zatrzymuj się na stronie, na której miłość przestała istnieć. Idź naprzód, odbuduj siebie i przede wszystkim pamiętaj o tym, miłości się nie błaga, nie żąda, ani nie żebrze. Miłość jest dawana za darmo i kiedy już nie jest twoja, najodważniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest pozwolić jej odejść. Bo czeka na ciebie coś większego, ktoś, kto nie będzie patrzył na ciebie obojętnie, ktoś, kto nie pozwoli, abyś stał się szumem w tle, ktoś, kto dostrzeże w tobie to, czego nie potrafił dostrzec nikt inny. A zanim to nastąpi, dbaj o siebie, o uzdrowienie, o rozwój, o to, by stać się kimś, kto nigdy więcej nie będzie musiał błagać o miłość. Ponieważ prawdziwa miłość, taka, która jest przeznaczona dla ciebie, nigdy nie sprawi, że zwątpisz w to, że wciąż jesteś dla kogoś ważny. Nie daj się zwieść, utrata miłości nie oznacza końca twojej historii. To próba ognia, rozwidlenie dróg, na którym decydujesz, czy pozostać uwięzionym w żalu, czy odbudować się z popiołów. Bo owszem, ktoś mógł przestać cię kochać, ale prawdziwe pytanie brzmi, czy ty także przestaniesz kochać siebie?
Rozejrzyj się wokół. Ludzie ciągną za sobą martwe związki, jakby dźwiganie bezużytecznego ciężaru na plecach czyniło ich bardziej wartościowymi, bardziej wartościowymi. Trzymają się tego, co kiedyś było, jakby przeszłość mogła zostać wskrzeszona, gdyby tylko chcieli. Ale powiedz mi, jak długo jeszcze zamierzasz żyć w tej fantazji? Ile jeszcze nocy spędzisz przeglądając stare wiadomości, szukając znaków tam, gdzie jest tylko pustka? A najgorsze jest to, że czasem, kiedy ktoś przestaje cię kochać, udaje, że nic się nie stało. On stosuje sztuczki, trzyma cię w niepewności, daje ci okruszki tylko po to, żeby cię zatrzymać, nie zmuszając cię do niczego. To okrutna strategia, gra o władzę zamaskowana jako uczucie. Bo gdybym cię naprawdę kochał, nie byłoby żadnych wątpliwości, żadnych przyjęć i odejść, żadnych przedłużających się chwil ciszy i pustych słów. Ale jest coś, co musisz zrozumieć. Są tacy, którzy nie pozwolą ci odejść nie dlatego, że cię kochają, ale dlatego, że boją się stracić nad tobą kontrolę. Trzymają cię w pułapce emocjonalnego zawieszenia, wystarczająco blisko, byś musiał czekać, i wystarczająco daleko, byś nigdy nie mógł niczego zażądać. A oto prawda, której nikt nie chce usłyszeć, miłość, o której trzeba prosić, o której trzeba pamiętać, którą trzeba komuś siłą wyrwać, nie jest już miłością. To jest zależność, to jest potrzeba, to jest miraż zbudowany na strachu przed samotnością. Wiesz, co jest straszniejsze niż utrata kogoś bliskiego? Zatracanie siebie w próbie zachowania tego, co już nie istnieje. Bo za każdym razem, gdy ignorujesz znaki, za każdym razem, gdy usprawiedliwiasz brak zainteresowania, za każdym razem, gdy zadowalasz się czymś mniejszym, niż na co zasługujesz, powoli niszczysz siebie. To nie druga osoba cię porzuca, to ty sam porzucasz siebie w zamian za odrobinę uwagi. Jakie jest więc wyjście? Odpowiedź jest prosta, ale niewielu ma odwagę ją zastosować: odpuść, odpuść. Nieważne, ile czasu spędziliście razem, nieważne, jakie obietnice złożyliście, nieważne, jaki ból teraz czujecie. Trzymanie się tego tylko przedłuża mękę, czyniąc cię więźniem historii, która nie ma nowych rozdziałów. Pomyśl o tym, za każdym razem, gdy rozmyślasz o kimś, kto już cię nie kocha, oddalasz się od osoby, która będzie cię kochać. Blokujesz drzwi do nowych możliwości, nowych połączeń i prawdziwej miłości, która nie wywoła w tobie wątpliwości, beznadziei i poczucia niekompetencji. Ponieważ miłość, prawdziwa miłość, nie jest ciągłą walką, nie jest łamigłówką nie do rozwiązania, nie jest rollercoasterem niepewności. Miłość, gdy jest prawdziwa, jest jasna, to spokój, to pewność, że jesteś we właściwym miejscu, bez potrzeby proszenia o potwierdzenie.
Dopóki tego nie doświadczysz, pozostaniesz w pułapce nieprzemyślanych związków, w miłościach, które nic nie dają, ani nic nie ujmują, w związkach, które cię wyczerpują zamiast wzmacniać. Oto najważniejsza lekcja: miłość nie umiera sama z siebie, ona zostaje zabita. Obojętność, brak zaangażowania, egoizm, złe nawyki. A gdy dojdziesz do tego punktu, pozostają ci tylko dwie opcje: albo dalej dźwigać ciężar emocjonalny, albo dać sobie szansę na zaczęcie od nowa. Większość ludzi dokonuje złych wyborów. Większość zostaje, większość zadowala się tym, co im się oferuje, ponieważ boją się samotności, ponieważ myślą, że nigdy nie znajdą nikogo innego, ponieważ wierzą, że miłość jest cierpieniem. Ale nie możesz być większością. Nie możesz marnować życia czekając, aż ktoś, kto już cię wypuścił, znowu cię zabierze. Bo oto ostateczna prawda, utrata czyjejś miłości nie jest końcem. To tylko dowód na to, że byłeś na złej drodze, a teraz masz szansę podjąć najlepszą decyzję w swoim życiu. Czy będziesz dalej czekać na kogoś, kto już odszedł, czy zaczniesz zmierzać w kierunku tego, co naprawdę należy do ciebie? Jeśli przesłanie to znalazło oddźwięk w twoim sercu, jeśli poczułeś, że te słowa przemówiły bezpośrednio do twojej duszy, to czas działać. Nie milcz. Podziel się z nami swoją opinią w komentarzu, udostępnij ten film komuś, kto go potrzebuje i nie zapomnij go polubić, jeśli cię zainspirował. Interakcja z wami motywuje nas do tworzenia treści, które głęboko do was przemawiają. Pamiętaj, miłość, która przemija, nie jest przeznaczona na stałe. Czy jesteś gotowy zamknąć tę historię i zacząć nową? Przeczytałem twoje komentarze.